Czego Polacy mogą się nauczyć od Dominikańczyków?
Zawsze mówię turystom, jeżeli coś mo- mogą przywieźć, po, oczywiście poza tym znakomitym rumem, cygarami, kakao, które jest fenomenalne, no to niech będzie to właśnie ta, ta iskra tego wielkiego entuzjazmu życiowego, tej radości, której my jako nacja potrzebujemy. Nie wiem, czy wiesz, Dominikana w tym roku wygrała w takim dość ciekawym badaniu psychologiczno-socjologicznym pierwszą pozycję na świecie, jeżeli chodzi o dobrostan psychiczny człowieka.
Mm.
Z tym naszym, słuchajcie, też triumfalnym miejscem, ale niestety w, w dość pochmurnej kategorii najbardziej straumatyzowanej nacji według, według najnowszych badań psychologicznych w Europie. Najbardziej straumatyzowana. Chodzi o całe postrzeganie rzeczywistości.
Vibe.
Rumem można się wspomóc, natomiast słuchajcie, yy, złapać to serce dominikańskie, wtłoczyć troszkę tego, tego słońca, tego serca dominikańskiego do siebie i w ten sposób człowiek może naprawdę yy, no, doznać takiej pozytywnej przemiany w swoim życiu. Oni po prostu yy, cieszą się otaczającą rzeczywistością w sposób yy, fenomenalny.